Stacja Kultury, Świeradów Zdrój, dworzec PKP. Proszę, tutaj się rozpoczyna lub kończy główny szlak sudecki. O, 440 km, zobaczcie. Doktor prawa, zamiłowania, krajoznawca, popularyzator turystyki. Z Gór Izerskich po Prudnik, tu się zaczyna, no to stąd musicie zacząć. Jak będziecie chcieli. Tutaj jest dworzec PKP, stacja kultury, nie wiem, o co się rozchodzi, parking, o, można stanąć i stąd zacząć te 440 km iść. Świeradów Zdrój, tu jest parking, tam są góry, tam szlak Orłowicza się zaczyna, a tutaj jest PKP odnowione. Proszę bardzo. Stacja końcowa. Tam lokomotywa na końcu. Tu idę sobie. Trzeba było tam zejść schodami. Tutaj jest, co to jest? Dziadostwo różne. Sobie można siedzieć. Tu jest informacja turystyczna chyba. O dobra, zszedłem. Galeria w łączniku, bo tu jest Miejski Dom Kultury, dlatego to się tak nazywa. No i tutaj kawałek toru. Proszę, Świeradów Zdrój. Centrum Kultury w Świeradowie Zdroju. Proszę, weź wiersz. A tu jest kogo wiersz? Broniewskiego. Tutaj jest Świeradów Zdrój. Proszę, macie wierszyki. Weź wiersz. I nawet jest punkt wymiany książek. No coś słabo, ja bym im przywiózł. Gdybym wiedział, to bym ich tutaj podrychtował. I tutaj jest tor końcowy, ostatnia stacja Świeradów Zdrój. Dalej nie lzia przejechać. O, idę do lokomotywy. Tutaj jeszcze jest lokomotywa, która sapie i wzdycha. Coś będzie pisało o tej lokomotywie. Coś ma tu podłączonego. Lokomotywa TP 4217. Było 66 parowozów. To jedna z trzech zachowanych. W 1918 roku wyprodukowana w Berlinie. No proszę. I tutaj macie o lokomotywie.
Przyjechała do Świeradowa i stoi na stacji kultury. Nie było przypadkowe, jeździły tylko na trasie Gryfów Świeradów. Dobra, to wy sobie tutaj przeczytajcie, zrobicie stop, a ja wam po prostu tutaj pokażę tą lokomotywę. I teraz pokazuję tą lokomotywę, o której mówiłem, TP4 217 3 w Polsce. No, zobaczcie, jakie to koła miało, rany boskie. To był olbrzym, kolos. To się tak mówi, ale to jest lokomotywa. Ha, ha, ha. A teraz stanę tutaj, z przodu. Uuu, Boże ty mój. O lokomotywie to chyba by można było nowy film nakręcić. Słowo honoru. O, zobaczcie, jest pociąg w Świeradowie. Zobaczcie, wszystko mi się trafia. O, proszę, Koleje Dolnośląskie na koniec, to chyba na zakończenie mojego pobytu w Świeradowie. O, nawet pipnął mi. To nie, no, mógłby podjechać, tylko że tu się kończy tor. Chodź tutaj troszkę, ludzie święci. Podjeżdża, ludzie, on nie jest taki zły. No, chyba specjalnie pozuje. No pozuje, normalnie pozuje, ja wam mówię, no. Kurde blade, no. O, zapozował mi. O, patrzcie się. Miłośnicy kolei będą koniec trasy, prosimy nie wsiadać. Zachwyceni. O, jak fajnie. <laughs> To miłośnicy kolei w Świeradowie. Aha, tutaj w drugim kręcę, dlatego was ominąłem. Proszę bardzo, 15 lat, Dolny Śląsk. Wszyscy idą do lokomotywy, bo tam jest. To tak na zakończenie.